Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w naszym kochanym Wrocławiu i będziemy testować sobie najlepsze wrocławskie knysze razem z Czucim. No i jesteśmy tutaj tym. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to te auto, te B M W E dziewięćdziesiąt dwa będziecie mogli zgarnąć totalnie za darmo. Wejść na stronę darmowe b m w kropka p l, e, zostawić swój numer telefonu, zaobserwować Instagram czuci kropka t v i dołączyć do mojego kanału nadawczego na Instagramie dawid kropka malczyński. Dobra, Czuci, zabrałem Cię do Wrocławia. E, czy Ty w ogóle wiesz, co to jest knysza?
Nie wiem, co to jest knysza. To co to jest?
E, dobra.
Co to jest ta knysza?
Knysze, generalnie pochodzenie knyszy jest takie, że było to danie robotnicze, takie wiesz, tanie, szybkie, duże. W wielkim skrócie jest to bułka pszenna, taka w kształcie trójkąta.
Czy kebab?
No taki, można powiedzieć, wrocławski kebab, tylko zamiast wołowiny w postaci takiego, wiesz, kuli mocy, masz w środku kotlet garmażeryjny, warzywa i takie domowe e, sosy.
Okej.
Powiem Ci, że to jest naprawdę smak mojego dzieciństwa.
Dobra.
Według mnie ta knysza, na którą za chwilę pójdziemy, czyli Bistro na Odrze, jest najlepszą knyszą we Wrocławiu. Ja tutaj stołuję się tak naprawdę całe życie. Najpierw mama zostawiała nam...
Czekaj, czyli w skrócie zabierasz mnie na randkę, na kebaba przy trzech stopniach i zjemy na dworze, bo, bo tu widzę, że nie ma, nie ma w środku miejscówek.
Tak, ale... <laughs> Tak, tak, tak. Najpierw mama zostawiała mi pięć złotych, kupowałem sobie knyszę w tamtym miejscu, albo w tam stała ta zielona budka za cztery pięćdziesiąt. Teraz pewnie kosztuje troszeczkę więcej, bo to było jakieś ponad piętnaście lat temu, ale cały czas ten smak jest tak sam, taki sam bez zmian, taki sam dobry, taki sam kultowy.
Okej.
Także jest cieplutko, także nie ma co przedłużać, lecimy Bistro nad Odrze.
Dobra.
Knysza z kotletem i warzywami dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, ale to wiadomo, inflacja, wszystko poszło w górę. Te cztery pięćdziesiąt to było chyba z siedemnaście lat temu, jak dobrze pamiętam, więc i tak jest warte tej ceny. Ja poproszę knyszę z kotletem i warzywami, sos czosnkowy.
Z kotletem tym zwykłym czy własnej roboty?
Tak, tak, ten, ten zwykły, taki garmażeryjny. <laughs>
Ketchup i czosnek i cebulka prażona może być?
Tak, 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 tak. To wszystko. Jeszcze mam takie pytanie, od kiedy, bo ja pamiętam, że całe w sumie życie moje tutaj te knysze są, ale od kiedy dokładnie pani tutaj na tym dworcu na Odrze?
Od tego placu, na tym placu na, działamy od dwutysięcznego roku.
Taka ciekawostka, e, właścicielka właśnie tutaj tego bistra na Odrze pracowała kiedyś w gimnazjum, do którego chodziłem. E, no i tam jak nie było kasy, to z takim Krystian, z Krystianem Maturą, moim trenerem od boksu, zawsze e, prosiliśmy, czy pani da coś na krechę, jakąś zapiekankę, jakiegoś hot doga i rzeczywiście pani dawała. No i teraz tak odwdzięczamy się e, tym filmem właśnie. Dobra, ja... E,
Czyli, czyli mamy wrocławskiego kebaba.
tak.
Nawet tutaj jest kebab, nie knysza. Czyli mnie oszukałeś.
Spróbuj sobie, spróbuj sobie najpierw tej cebulki prażonej i tego sosu czosnkowego. To jest taki kot. To jest ten sam smak od dwudziestu czterech lat.
Ty, dwadzieścia cztery lata temu ile ty miałeś lat?
Dwa, ale ta budka jest od ty-, tylu. <laughs> Ja tutaj jem w sumie od szkoły podstawowej, to więc pewnie ja zawsze robię tak, że najpierw wyjadam te warzywa, potem sobie zgniatam tą bułkę i jem ją jak burgera.
Okej.
A że tego mamy tutaj naładowane, To trochę będzie tego wyjadania.
I jeszcze my wzięliśmy wersję z kotletem, nie? Czyli kotlet, rozumiem, jest na, na dole.
Gdzieś tu z boku pewnie jest.
I to jest kotlet jak, tak jak tutaj pani mówiła, z lat y, dziewięćdziesiątych, tak?
Mhm. No to jest ten taki, wiecie, klasyczny kotlet, ten taki stekowy krążek, pakowany po kilka, ale jest też opcja dostania takiego własno, własnoręcznie robionego, takiego, wiecie, bardziej quality. Tylko to trochę więcej kosztuje, ale ja jestem fanem właśnie tego zwykłego. Dobra, pogadajmy sobie tutaj o doznaniach smakowych, bo mamy, patrzcie, sos czosnkowy, ten taki, wiecie, z butelki, no on jest po prostu nie do opowiedzenia. To nie jest taki sos czosnkowy jak w kebabach, taki gęsty na jogurcie, tylko on jest taki, wiecie, rzadki z butelki, on ma ten niepowtarzalny smak.
Ja szukam tego kotleta. Więc, o, jest.
Świeże warzywka, dopiero robione, bo mamy jedenastą.
Powiem tak, ja tego smaku sobie nie przypominam, ale jest dobry.
Bo kolega jadł na śniadanie steki.
Nie no, wiecie, no Lublin a Wrocław też trochę dzieli.
Nie no, wiadomo, wiadomo.
Wiadomo, zawsze, zawsze te tradycje w miastach się różnią, więc ja sobie tego smaku nie przypominam.
A co wy macie w Lublinie takiego kultowego?
Cebularze. Jadłeś cebularze? Macie we Wrocławiu?
To taka pizzerka z cebulą?
Mhm.
Mhm, mamy to. Dobra, pogadaliśmy sobie, ale teraz konkrety. Świeże warzywa, dużo sosu. Naprawdę jest to naładowane. dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, ale uwierzcie mi, jeżeli dacie radę zjeść to całe, no to jesteście najedzeni na, nie wiem, jakieś cztery pięć godzin. Ja jeżeli zjem to całe, no to do siedemnastej raczej nic nie zjem. Biała kapusta, czerwona kapusta, pomidor, papryka, kukurydza, zielony ogórek, ogórek kiszony czy też konserwowy, e, oraz cebulka prażona, ketchup, sos czosnkowy i ten właśnie kotlet, i ten wołowy kotlet garmażeryjny, niezmienny w smaku od lat. Poezja. Typowa bułeczka pszenna, przytostowana od boku, chrupiąca. Dobra, nie wiedziałeś, co to jest knysza, teraz już wiesz i czy widzisz jakieś różnice między tym a typowym kebabem?
Wiesz co? Naprawdę jest bardzo zbliżony do kebaba. No jedyna różnica taka, która się od razu rzuca w oczy, to jest ten kotlet, gdzie nie masz mięsa ciętego z... Ty wiesz, jak to się fachowo nazywa. E, to, co muszę ja na pewno pochwalić, no to te warzywa, o których powiedziałeś. Świeże warzywa, dobre. Dla mnie idealne na śniadanie, <laughs> można powiedzieć. <laughs> Jakby to nie brzmiało, kebab na śniadanie, ale dzisiaj po prostu nie jadłem śniadania, nie?
Knysza, knysza, pamiętajcie, we Wrocławiu to jest knysza. Nie obrażajmy knyszy.
Ale jeszcze raz mi powiedz, knysza to jest, nie wiem, wzięło się z tego, że knysza i potem przerodziło się w kebaba, czy, czy to po prostu dwie niezależne nazwy?
Nie, nie, generalnie to jest takie, to, to są w ogóle, to nie jest kebab, to jest taki, wiesz, żart, no skrót myślowy, wiesz. We Wrocławiu masz knyszę, no to, to, to kompletnie nie jest kebab. To nikt tutaj we Wrocławiu idąc na knyszę nie myśli, że je kebaba.
Okej.
To jest tylko takie powiedzonko, że wiesz, wrocławski odpowiednik kebaba. My mamy swojego kebaba w postaci knyszy. Wiadomo, że to totalnie nie jest kebab, nie? Chociaż nie wiem, czy gdzieś we Wrocławiu nie można dostać właśnie knyszy z kebabem. Po prostu wiecie, zamiast tego kotleta cięte mięso. Nie będę tutaj udawał, znam doskonale ten smak. Jest to moja ulubiona knysza we Wrocławiu.
Jadłem, jadłem te wszystkie knysze. E, wiem, że ta będzie najlepsza, chyba że jakaś mnie dzisiaj zaskoczy, ale ode mnie jest dziesiątka. Masa warzyw, masa sosu, chrupka pszenna, pszenna bułka. Idealne. A ty?
A ja powiem tylko tyle. Jest dobry, jak ktoś ma ochotę na dobre jedzenie, wy, wygląda też na zdrowe, to ja polecam. Nie będę oceniał, bo znawcą nie jestem kulinarnym.
Jesteśmy teraz na dworcu głównym we Wrocławiu, dokładniej w Fabryce Smaków. Wzięliśmy sobie dwie pozycje, dwie knysze. Pierwsza e, klasyczna z kotletem, druga z gyrosem, ponieważ pan e, bardzo polecał tę z gyrosem. Widzimy, że troszeczkę inaczej wygląda, bo tutaj mamy sałatę, sałatą wyłożone i tak ładnie, estetycznie e, wyłożony dookoła e, tym ogórkiem zielonym.
No i ty masz gyros, ja mam tutaj klasycznie, nie?
Ja, ja mam mięso z kurczaka.
Tak.
No i co, klasycznie, aż mi ślinka cieknie. Cebulka prażona, kukurydza, czerwona kapusta, e, biała kapusta bądź też pekińska, zielony ogórek i sosy. U mnie są sosy, są mieszane. Ostry, czosnkowy i łagodny, a u ciebie jak?
U mnie jest mieszany, jest chili, czosnek, jeszcze ketchup.
Dobra, o, mam tutaj tego chili. Sprawdźmy sobie najpierw warzywka.
O, już, już leci. Ale jest też dużo, dużo, dużo warzyw.
Świeżutki ogóreczek. O kurczę, ten ostry, ten ostry, <laughs> albo mi się wydaje, albo on kurczę, no rzeczywiście jest ostry.
Ja zobaczę tego kotleta, póki pamiętam smak tamtego. Wiesz co? Jest inny niż tamten.
To widać nawet po kolorze.
Eee, po kolorze tak, nie? Ale jest, jest, jest ewidentnie inny. Czy on jest dobry, czy niedobry? Nie mam nic do niego, nie? Jakby tamten był bardziej wyrazisty, ale też nie jest zły ten, jakby jest, jest, jest okej.
Teraz czas na kurczaczka. Bardzo dobry. Naprawdę smaczne mięso. O takiej... Nie, nie jest za bardzo suchy, yy, ale przede wszystkim jest soczyste, o takiej dobrej konsystencji. Nie trzeba, nie jest ani glut, glutkowaty, ani wysuszony. Jest taki, jaki być powinien. Nie, naprawdę smaczne mięso, tym bardziej, że no nie spodziewałem się, że tutaj będzie jakiś kraftowy kurczak, a jakbym dostał w jakimś drogim kebabie takiego kurczaka, to byłbym naprawdę zadowolony. Także kurczak na plus.
Hmm, to sprawdźmy sobie pomidora.
<laughs> Sprawdźmy sobie warzywka.
Mmm, jaki pomidorowy.
Mm.
Świeży, soczysty i mokry. Taki typowy pomidor, nie?
Taki jak polski <laughs> pomidorek. Ceny wyglądają troszeczkę lepiej. Za knyszę z kotletem zapłaciliśmy dwadzieścia złotych, czyli cztery pięćdziesiąt mniej, a za tą knyszę z, z gyrosem zapłaciliśmy dwadzieścia cztery złote.
Jeszcze.
I wydaje mi się, że to jest dobra cena, bo jest taniej niż bistro na Odrze. Jakościowo jest tak samo dobrze. Sprawdźmy sobie bułeczkę. Ja już widzę na pierwszy rzut oka, że ona tutaj nie jest tak fajnie przytostowana, jak była w bistro nad Odrze, ale jest bardziej puszysta. Tego chlebka jest więcej i bardziej chrupie, więc wydaje mi się, że tą możecie bardziej się najeść. Przez tą bułkę może być takie uczucie, zobaczcie, naprawdę ona tutaj w tym, w tym miejscu jest naprawdę pulchna, więc no raczej tą pozycją bardziej się najecie, ale
Ale dla mnie tamta bułka bardziej siedziała akurat.
tak, ja też wolę chudsze bułki, nie lubię mm. pampuchów, ale, ale jeżeli jesteście tutaj na dworcu głównym i spieszycie się w podróż i chcecie wydać mało pieniędzy, a najeść się i przede wszystkim, żeby wam smakowało, to z całego serca polecam tę pozycję. No naprawdę świetny kurczak. Jestem w szoku, że tak dobrego kurczaka dostałem na dworcu głównym we Wrocławiu.
Świetne. Przyszedł czas oceny. O Jezu, naprawdę ten sos ostry jest ostry, także dla fanatyków ostrego polecam. A propos tego sosu ostrego, to nawet tutaj na tym kawałku kurczaka jest widoczne chili, więc on jest na bazie chili na pewno, jest taki naprawdę fajny, ostry. Nie jest to jakaś woda z keczupem, <laughs> naprawdę jest pikantny. No i co, przyszedł czas oceny. No, ja mu daję dziewiątkę. Ode mnie dziewiątka, w moim sercu dyszkę zawsze będzie miał tylko bistro na Odrze, ale dziewiątka naprawdę jest świetny. Jedyne, co bym w nim zmienił, to dałbym troszeczkę chudszą bułkę, ale rozumiem jakby, że dworzec, ludzie muszą się najeść i tak dalej.
Ja potwierdzę, że ten chili wchodzi, pali, czuć go, więc tak, jeżeli chcecie, żeby was troszeczkę popaliło, to możecie wziąć.
No.
Jeżeli ktoś jest nie za bardzo na takie ostre, to lepiej sobie odpuścić. Tamtego nie oceniałem, powiedziałem tylko, że był dobry, więc tutaj też powiem, że był dobry, ale faktycznie jeżeli mam porównać jeden do drugiego, to też jestem tutaj za, za tym poprzednim.
Tymczasem lecimy na kolejną miejscówkę. Jesteśmy pod barem Zbyszko, kultowe miejsce na, ma na mapie Wrocławia. Knysze to jest y, klasyczna knysza z kotletem, warzywami, sos czosnkowy, sos czosnkowy oraz Tysiąca Wysp. Dzisiaj jeszcze nie mieliśmy dawanego tutaj Tysiąca Wysp, to jest pierwszy taki przypadek. No i co? Klasycznie. Skład się nie zmienia, pomidorek, czerwona kapusta, biała kapusta, ale tak bardzo drobno posiekana jest ta biała kapusta. Różni się od tych wcześniejszych, bo tamte były tak typowo na jakby plasterki. Tutaj mamy cienko, myślałem przez sekundę, że to jest cebula. Dobra, spróbujmy sobie. Czosnek na pewno jest robiony na miejscu. A co do Tysiąca Wysp? No raczej jest to z butelki, ale smaczne. No warzywa świeże, nie odkryję tutaj niczego nowego. Bułeczka wygląda w ten sposób. Jest taka sama jak w Bistro nad Odrze. W sensie nie wiem, czy jest identyczna, ale jest chuda. Jest chuda, chrupka, nie jest taka puszysta, jak było w tej fabryce smaków. Cena dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, czyli tak samo jak w Bistro nad Odrze. No jest mniejsza. Zdecydowanie jest mniejsza niż ta w Bistro nad Odrze, ale jest równie smaczna.
Kij w to mięsko, zobacz jaka piękna beta.
Ja za to zapłaciłem dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, wy za to będziecie musieli zapłacić zero, wiadomo. Dobra, sprawdźmy sobie tego kotleta, bo jestem ciekawy go. Czekaj, czekaj, żeby tutaj nic nie rozwalić. No, on jest taki przygrillowany, smakuje zupełnie inaczej niż ten kotlet z Bistro nad Odrze.
A mogę tego pomidorka z ziemi?
Lepiej nie.
<laughs>
Nie wiem, jest chudszy. Zobaczcie, naprawdę ten kotlet jest chudziutki. Taki bardziej pieprzny? Chyba tak. No generalnie to są kotlety takie typowe garmażeryjne, więc nie ma co tutaj oczekiwać, że to będzie wołowina e, Wagyu A pięć. No ale jest smaczne, no co, tanie, duże danie, smaczne, świeże, dużo sosów, napchane, no napchane najmniej ze wszystkich dzisiejszych trzech, ale to wcale nie zmienia tego, że i tak jest to duża pozycja.
No powiem ci, że ten kotlet chyba mi najbardziej teraz yy, siada, jeśli chodzi o te trzy dzisiejsze. Jeśli chodzi o warzywka, no to jak warzywka.
No.
Mamy smaczne warzywa we Wrocławiu. Oceniamy?
Co? No chyba tak, no co tu się rozwodzić więcej. Pozycja dobra.
Jak pomidorek? Jesteś fanem pomidorów? Jak oceniasz tego pomidora?
Ten nadal jest pomidorowy. Nie zmienił się smak.
No dziwne, gdyby były pomidory o smaku ogórka.
Ty jesteś lepszym ekspertem, jakby nie <laughs> patrzeć, od kebabów. Dla mnie jest też ok, też bym zjadł, też bym polecił. Dziewczynę bym zabrał tam, gdzie można wejść do lokalu. A w zas-
Tam, tam można, tam można akurat. I, i w fabryce smaków również.
tak, tam w tym pierwszym nie można było.
Ja oceniam tak samo dziewięć na dziesięć. Jest równie dobra jak ta z fabryki smaków, ale w moim sercu cały czas na dyszkę yy, Bistro na Odrze. Generalnie bardzo dobra knysza. Jeżeli mieszkacie gdzieś tutaj obok, zapraszamy. Znaczy, <laughs> zapraszam Was, wpadajcie, jedzcie. Dobra, Czuci, mam nadzieję, że knysze Ci smakowały, że we Wrocławiu Ci się podobało, ale przyszedł czas na zakończenie odcinka.
I na lubelskie kebaby chyba przyszedł teraz czas, musisz przyjechać, przetestujesz tam.
Także co? Już dwa odcinki tam nagraliśmy. Słuchajcie, widzowie.
Ale mia miałeś yy, cebularze? Nie, no nie próbowałeś cebularzy.
O nie, wpadniemy na cebularza. Słuchajcie, widzowie, teraz najważniejsze. Darmowe B M W kropka P L. Będzie można zgarnąć to auto za darmo. Na tej stronie macie wszystko napisane. No jak chcecie więcej odcinków e, z Czucim, jeżeli mamy jechać do Lublina, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz i co? Lecimy dalej!